Wygląda na to, że to koniec ciasnoty na dysku konsoli PlayStation pięć. Po pół roku od premiery konsoli ta doczeka się wreszcie wsparcia dla zewnętrznych nośników pamięci M dwa S S D. Jak donoszą użytkownicy Twittera, te są już dostępne dla uczestników testów beta nowej aktualizacji P S pięć. Sprawa jest jak najbardziej oficjalna, bo Sony zamieściło specjalny wątek na swojej stronie pomocy technicznej. Na tę chwilę nie wiemy, kiedy możemy spodziewać się premiery rzeczonej łatki, ale wraz z nią PlayStation pięć otrzyma także kilka opcji, takich jak personalizacja, usprawnienia wygody użytkowania oraz wsparcie dla dźwięku trzy D z głośników telewizora. Obok tego Seagate ogłosiło kompatybilność swoich dysków, e, FireCuda pięćset trzydzieści N V M E M dwa z konsolami PlayStation pięć. Według mnie jest to bardzo miła informacja, tym bardziej, że osobiście zdarzało mi się ostatnio wyrzucać kilka gier, w które gram najrzadziej, na rzecz tych, które chciałbym spróbować, bo była powiedzmy jakaś głośna premiera. Także propsy, oby ten patch wszedł jak najwcześniej.
Seen these Mongols before. They claim to follow someone called the Eagle. I have to go back.
Sony postanowiło przypomnieć graczom o nadchodzącym dodatku do produkcji studia Sucker Punch i opublikowało kilka screenów prezentujących lokacje z rozszerzenia. W zeszłym tygodniu otrzymaliśmy nowy zwiastun Ghost of Tsushima Director's Cut, o którym mówiłem w ostatnim odcinku bodajże. E, skupiał się on na dodatku Wyspa Iki, to jednak nie koniec materiałów prezentujących wspomniane rozszerzenie. Sony postanowiło po raz kolejny przypomnieć graczom o nowej przygodzie Jina i na oficjalnym profilu PlayStation na Facebooku opublikowało kilkanaście zrzutów ekranów przedstawiających lokacje znajdujące się na wyspie Iki. Obrazki te możecie zobaczyć prawdopodobnie na waszych ekranach lub też na naszej stronie gram kropka p l. Warto wspomnieć, że dodatek Wyspa Iki zaoferuje zupełnie nową lokację, która będzie znacząco różnić się od terenów z podstawowej wersji gry. Głównym zadaniem Jina będzie zbadanie pogłosek o obecności Mongołów na wspomnianej wyspie, lecz bohater szybko zostanie również wplątany w personalne sprawy, które zmuszą protagonistę do przeżycia traumatycznych momentów z przeszłości. Jakie to momenty? To się okaże. Na koniec przypomnę, że Ghost of Tsushima Director's Cut zadebiutuje na konsolach PlayStation cztery i PlayStation pięć już dwudziestego sierpnia. Jeśli jesteście ciekawi naszej opinii na temat produkcji studia Sucker Punch, no to zawsze możecie wejść na stronę gram kropka p l, tam sobie odkopać recenzję Ghost of Tsushima i zobaczyć, jak w naszych oczach ta gra wypadła. A tymczasem dobre wieści dla fanów marki Shadow Warrior. Za pośrednictwem oficjalnego konta marki na Twitterze przedstawiciele Flying Wild Hog ogłosili, że już w sierpniu poznamy dokładną datę premiery gry Shadow Warrior trzy. Uprzedzając ewentualne wątpliwości, deweloperzy zastrzegli, że debiut tytułu na P C, PlayStation cztery i Xboxie planowany jest jeszcze na ten rok. Shadow Warrior trzy zaprezentuje dalsze przygody Lo Wanga, który przypadkowo uwolnił starożytnego smoka i ściągnął na świat nieuchronny koniec.
By temu zapobiec, udaje się na poszukiwanie gada, a po drodze odsyłamy na tamten świat napotkanych oponentów. Całość dalej bazuje na zręcznościowej, efektownej walce z wykorzystaniem bogatego arsenału broni palnej i samurajskiego miecza. Crimson Desert, czyli nowe obiecujące M M O R P G od studia Pearl Abyss, kolejny WoW Killer, który zaprezentowany został po raz pierwszy na Game Awards dwa tysiące dwudziestego. Twórcy zapowiadali wówczas, że produkcja zadebiutuje na rynku pod koniec bieżącego roku. Niestety okazuje się, że gracze nie będą mieli okazji zagrać we wspomniany tytuł w najbliższych miesiącach. Dev Team poinformował bowiem o opóźnieniu premiery. Nie podano jednak nowego terminu. Na swoim Twitterze studio poinformowało: obecnie ciężko pracujemy nad Crimson Desert, które szybko rozwija się o nowe przygody i ekscytujące doświadczenia. Zdecydowaliśmy się jednak, że musimy poświęcić więcej czasu na wdrożenie nowych pomysłów, by stworzyć jeszcze głębszą i bogatszą produkcję. Dlatego, aby zapewnić jak najlepsze wrażenia oraz w trosce o zdrowie i bezpieczeństwo wszystkich osób zaangażowanych w projekt, czyli pewnie mowa tutaj o crunchu, postanowiliśmy opóźnić premierę Crimson Desert. Na koniec przypomnę, że zgodnie z zapowiedziami Crimson Desert zmierza na komputery osobiste oraz konsole PlayStation pięć, Xbox Series X i S. Nadchodząca produkcja studia Pearl Abyss oprócz zabawy w sieci ma także zaoferować obszerną kampanię dla jednego gracza, co jest bardzo ciekawe, a zainteresowanych zapraszamy do obejrzenia materiału wideo, który możecie zobaczyć właśnie na waszych ekranach, w którym to twórcy przybliżają między innymi system walki i świat gry.
We were destined.
Na początku miesiąca Sony poinformowało o przejęciu Nixxes Software. Holenderski zespół dołączył tym samym do PlayStation Studios, w, a w sieci pojawiły się głosy, że wspomniane studio będzie odpowiedzialne za przeniesienie kolejnych marek japońskiej firmy na komputery osobiste. Przypuszczenia te oficjalnie potwierdził Jim Ryan, czyli szef Sony Interactive Entertainment w wywiadzie dla magazynu Famitsu. Ryan poinformował, i tutaj cytat: wciąż jesteśmy na wczesnym etapie naszych starań, aby dostarczyć nasze marki użytkownikom komputerów osobistych, no ale jesteśmy zadowoleni z naszych dotychczasowych działań i nie możemy doczekać się współpracy z Nixxes, które nam w tym pomoże. Na ten moment na P C dostępne są dwie produkcje z portfolio PlayStation, czyli Horizon Zero Dawn oraz Days Gone. Według plotek kolejnymi tytułami Sony, które trafią na komputery osobiste, mają być Uncharted cztery Kres Złodzieja lub Ghost of Tsushima. Jak będzie? Zobaczymy. No i to wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że dotrwaliście ze mną do samego końca. Jeżeli tak, to napiszcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, no i zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo będziecie na bieżąco z każdym takim kolejnym filmem. Także dziękuję jeszcze raz serdecznie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!